Chłopi stanowili najliczniejszą grupę, to sporo powyżej pięćdziesięciu procent, grupę społeczną i nie można byłoby Polski tworzyć bez nich.
Każda realna próba odzyskania niepodległości musiała sprowadzać się do zmobilizowania wszystkich warstw społecznych, jakie wtedy istniały. Inna sprawa, jakie stosunki pomiędzy tymi warstwami istniały, jak poszczególne warstwy patrzyły na najliczniejszą grupę społeczną czy zawodową, zależy jak będziemy to definiować, mianowicie na chłopów.
Przede wszystkim chłopi nie stanowili grupy zorganizowanej. Horyzont ich, no, mam na myśli wiedzę o świecie, to co widzieli, w wielu wypadkach się zamykał w obrębie wsi. Istotne też było, że w ciągu wieku dziewiętnastego, kiedy Polska była w niewoli, we wszystkich zaborach po kolei, nie, nie, nie naraz, likwidowano pańszczyznę, także, e, czyli przymusowe prace na rzecz folwarku. E, tak więc w opinii wielu chłopów Polska, ta dawna Polska źle się kojarzyła i pomysły, żeby ją odbudować, też budziły, zwłaszcza wśród starszego pokolenia, niechęć. To się zmieniało powoli. Wyraziste obrazki takich właśnie zachowań znaleźć można we wspomnieniach Wincentego Witosa, przywódcy co prawda tylko jednego z odłamów ruchu ludowego, ale był to przywódca chłopski na skalę szerszą, jedna z najwybitniejszych postaci w Polsce, w Polsce odrodzonej.